Siemanko, z tej strony Modliszka. Pamiętacie, miałem z nim zawalczyć, ale powiedzmy, że nie wytrzymałem. E, wolałem już to zrobić wcześniej. Tak w ogóle, Plusk, Corvisquire, Slowpoke Galereski, Dottler, Toxel. No i miał. Czemu on ma tu, ten mój miał jakiś gadżet? Nie wiem, ja mu nic nie ustawiam. Przynajmniej tak myślę. No dobra. Um, naj... Najpierw tak. Chciałbym jakiegoś Pokemona no zdobyć po prostu. Hmm. Właśnie. Ty mój Slowpoczku. Za chwilę wracamy, tylko muszę coś rozkminić. Okej, dobra, już rozkminiłem. <laughs> Hehe. No dobra, select i może jeszcze... Z kim by cię tu rozmnożyć? Dobra, ze Stofulem, czemu nie? To będzie zabawne. Że ile? Okej. Jestem bogaty. Eee... Zaraz, czy ja go mam w drużynie? Ojć. Nie pomyślałem o tym. No dobra. Czy już jest mój Pokémon? E, dobra. Jak będzie Pokémon, to chyba trzeba będzie się tu wrócić. Tak w ogóle nie chcę już biegać z buta, bo to jest strasznie monotonne. Coś czuję, że chyba zaraz się to zmieni. Tak myślę. Team Yell. Ej, przepuśćcie tego gościa. Co? Ukradnie mu rower? Przepuścić go, albo naślę na was mojego kruka. Na serio, macie go przepuścić. Nie chcecie? Ja już wam dam. Tak normalnie wam dam, że aż będzie wam. Że zrobicie BAM! Słaby tekst, ale mam to gdzieś. Ma tylko dwa poki. Zigzagoon pada. Okej. dziewiętnasty level nabiał. Sucker Punch. Przyda się.
Hmm. Ile ty zadajesz? siedemdziesiąt. Bind masz. Hmm. Może zamiast Pounda. Okej. Jej, mam Sucker Puncha. Jest. Dobra, wal, walimy nim od razu w następnego. Zaraz. To jest następny? Tu jest <gasps> O, kolipka! Ale ten Pokémon jest piękny. Jesteś piękny, mój ty Pokemonie. Ja go chcę. Ja go bardzo chcę. Ja chcę tego wielkiego, potężnego lisa. Gdybym ja to wiedział. Ale dopiero chyba będę go trenował, jak będę się przymierzał na Opal. Pamiętacie? To będzie gym liderka z wróżkowego gymu. Na otwarciu, pamiętam. <clears throat> Dobra. Koksa piętnasty. Co? Ej, dostałem czterysta czterdzieści kasy więcej niż wcześniej. Zapłaciłem, okej. No nie, jeszcze z tym... Serio, ludzie. Nie dacie mi chyba spokoju, co? Okej, Sableye. Właśnie, kogo teraz dać do drużyny? Slowpoke się właśnie tam rozmnaża. Hmm. No naprawdę, kogo dać? Ja sam już nie wiem. Co? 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 Czemu mój bind nie zadziałał? Co ma jakąś abilitę? E, no. No ja. Okej. Schodzi w końcu? Schodzi. No i gitas. Są bogaci? Haha. Uciekać mi stąd. No właśnie, bardzo ładnie. Co? Czy ja dostanę?
Rotom Bike! Jest! Mam w końcu! Mam w końcu rower! Please. Okej, dobra. Ja! Jadę se na rowerze, tra la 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 la. Nikt mnie nie zatrzyma. Okej, teraz mogę w końcu jeździć na rowerze. Zanim to pójdziemy się szybko uleczyć. Ale jazda, nie muszę już dramować z buta. Super. Teraz to na szyb... To naprawdę szybko się jedzie. No, no. Mm. Jeszcze uczę się obsługi tego wytworu. Dobra, uleczymy szybko poki. Właśnie, kogo dać? Ja mam wolne miejsce przecież. Hmm. Muszę coś wykminić. Tu, tu, tu. Okej, zobaczmy, kogo mamy tak w ogóle. Ulu, dwa Nikity, Mudbreya, Pancham. Skorupi. Czemu nie? Naprawdę, czemu nie? Może się przydać. Chociaż na razie bym go zostawił i wziął Mudbreya. Dobra. I to będzie moja ekipa. Jeszcze się raz uleczymy, nie pamiętam, czy ten Mudbray miał całe H P, wiecie. Warto się zawsze odleczyć. Okej, let's go. Let's go to the snow. Jedziemy dalej drogą piątą, tralalala. To było dziwne. Skakujemy. Ziu, jadę sobie na rowerku, ale takim naprawdę kozackim. Ja, ale poki. Wiecie, kiedyś się tu wrócę i zrobię sobie może jakiś hunting. Ty masz mi coś do powiedzenia, stary? Nie. Nic ważnego. A, ty nie jesteś trenerką. Dobra. Myślałam, że ta pani to trenerka. Patrzę, bo może tu coś... Ojejciu! Zobaczcie to! Ale fajne. Aż chyba wrzucę sobie takie na tapetę. Okej, dobra. Patrzę, czy czegoś przypadkiem nie trzeba... Hop! Hej, Hop, co tam u ciebie?
Co tam? Okej. Teraz będzie z nami trenował nasz przyjaciel Hope. Hope. Jak to brzmi? Hope. Sorry. Dobra. Ma trzy poki, więc żadnego nowego nie złapał. Tak. Trochę słabo. Dobra, walimy cię Sucker Punchem. Ej, co? No tak, jeszcze sobie rób tego Defense Curla, ale tylko tracisz czas. Ej, co jest? Czemu ciągle failuje mój Sucker Punch? Co? To nie fair. Dobra. Walić cię zwykły atak. Dobra, schodzisz? Kogo on tam jeszcze, jeszcze miał? Chyba Rocky Diego. Jak pamiętam po ostatniej walce. Mudej, Bulldozer. Bulldozer, nie no, super. Ja mam na ręce bulldozer, ale dałem go komuś innemu. Double kick trzydzieści, Rock Smash czterdzieści. dwadzieścia, dobra. Muszę go nauczyć jakichś dobrych ataków, bo naprawdę to to jest słabiota tego Mulberry. Corviknight. Tak coś sądziłem. Na to się przyda mój miau. Let's go, miau! Corviknight. Hej, Corviknight'erze, coś ci powiem. A wiesz, co ci powiem? Że giniesz. Powiem ci, że giniesz. Nara, Kapo, Metal Claw. Że ile to zadaje? Ej, to nie fair. czterdzieści, czterdzieści. No jak to zadaje? O dziesięć więcej i jeszcze tak mało? Dobra, zostanie mu czerwone życie, to ja używam Paydaya, bo chcę sobie dorobić trochę. Jak pójdę do następnego miasta, to może w końcu bym coś sobie kupił. Takiego porządnego, co mi się naprawdę przyda. I teraz patrzcie, co się dzieje. Walę Paydayem. Idealnie. Payday do roboty, yo! Co?
Oszust! To nie fair. Nie, ja zmieniam Pokemona, to nie ma sensu. Walę mojego... W sumie czemu nie? Wypróbujemy Mudbeara, tutaj powinien być efektywny, przynajmniej. Jedziemy. O, o. Chyba on jest efektywny. No effect, not very, not very. O no, ludzie, tak się nie robi. Dobra, biorę mojego pluska, bo to naprawdę nie ma sensu, biorąc pod uwagę to, że on tam będzie mieć jeszcze reboota, jak pamiętam. No tak. Czym tu cię ścisnąć? Dobra, walimy tym. Oby nie użył kolejnego potiona, bo to już będzie przesada. Ja co chwila będę musiał się uleczać. Jak dobrze, że mam dużo potionów. Po tej walce od razu używam moje potiony i się uleczę, bo to nie ma sensu ciągle wracanie się tam. Jedzela. Taunt. Nie, taunt mi się bardzo nie przyda. Taunt mi się nie przyda. Reboot. Tak, to jest twój pokemonowy as w rękawie. Ta ciekawe, rozwalę go jednym jednym atakiem. Kapon. I schodzisz. Tak jak mówiłem. Typical. Haha. Ja się tu znam na typach, typ. Tak. Dobra. Okej. Okej. Szybko się ten level wbija. Biorąc pod uwagę. No, jeszcze dostał Paydaya. Bo przez Payday trochę więcej. No dobra. Dzięki za revive'a. Po prostu super. Wiem, że następne jest Nessa. Nessa. Dobra. Mam nadzieję, że więcej trenerów to nie będzie, bo muszę se poki uleczyć. Co niezbyt mi odpowiada. E T. Nie, potion. Potion. Jeszcze raz.
Czemu nie? Wolę już mieć wszystkie poki na maksa, co nie? Dobra. Odpalamy rowerek i ziu! Wiem, że teraz zachowuję się z tym rowerkiem jak małe dziecko, ale to mnie naprawdę kręci. O! <laughs> Ej, patrzcie! Ja. Ej! Hello, mały. Co tam? Eldegoss. Myślę, że mi się przyda. Not very effective, effective. Walniemy bindem, zobaczymy, jak zniesie. Jak zawsze słabo bind wchodzi. Cotton down. Jeszcze to? Cotton Spawn. Co to robi? <sighs> Ta walka będzie ciekawa, bo chyba trochę się zejdzie. Proszę, Sucker Punch, działaj! Czy walić jeszcze raz? Walę. Bo zaraz mi tu poka wbije. Chociaż to nie. Co więcej. To i tak sześćdziesiąt, to dobra. I ginę. Nie? No tak. Super efektywność. Wiecie co? Biorę Dottleya. Dottler powinien tu zadziałać. A właśnie, on ma jakiś atak trawiasty, więc jestem wystawiony, ale i tak mi się przyda jakiś. Sing. Hm, nie trafi. Ale teraz pewnie pada. Co? Okej. Dobra, mi to odpowiada, wiecie? Mi to odpowiada. Luxury Ball. A właśnie, muszę Revive'a użyć, bo to... O ty! Taki jesteś? Dobra. Biorę Great Balla. I mam nadzieję, że się zrobi. A, czekajcie, mam tu coś. Specjalnie Underwater, nie, sometimes. No dobra, spróbujemy cię Great Ballem. Wchodź. Ej, no nie, to nie fair. Wchodź, żeż Pokemonie. Dobra, jak, jak ten Eldegoss jeszcze raz nie wejdzie, to albo używam jagódki i go łapię, bo... Dobra, używam jagódki i go łapię. Chociaż nigdy tego nie robiłem.
Dużo mi zbija. No dobra, gdzie ja tu mam bug? Jagódki. Paralis. Rany, jak ja się na tym nie znam. Dobra, <laughs> użyjemy czegoś takiego. A, bo to na swoich Pokemonach ja używam. Mhm, dobra. Czyli nie mogę użyć tego na Pokemonie przeciwnika, to chyba, że miałby jakiś specjalny rodzaj, ja nie wiem. Nie, dobra. Nie ma mowy. Że co? Dobra, rzucam jeszcze raz. Ostatni Great Ball. Nie. Nie, uciekam z tej walki, bo to nie ma sensu. Jeszcze mi Pokemona użyć. Co? No. Co za wredny. I teraz muszę znowu używać tych ryb. A właśnie, teraz się Bej przydadzą oczywiście. Które tu? Paralysis, Poisoning, Confusing. No. Nie. Nie, nie. Fusion, Burn, Confuse. Czyli jakoś go nie uleczę. No dobra, walimy potionami. A właśnie, nie mogę. Gdzie ja to mam? Maxi Revive. Dziękuję, dobra. Dobra. Czyli uciekamy przed Eldegosami. Okej. Tu jest jakaś pani, teoretycznie mogę ją... No dobra, tu jest jakaś pani, a więc... Co? Puściła nas bez walki? Dobra, teraz trzeba spróbować. Złapałbym te Pokemony w trawie, które są, ale na dzikim obszarze złapałem dokładnie te same. Czerubi.
Wiecie co? Sprawdzę, jak długa jest ta droga, bo coś czuję, że długo to tak nie pociągnę. Postaram się w tym odcinku dojść do miasta, a w następnym ewentualnie. Eee, drugą odznakę, ale najpierw muszę mieć jakiegoś porządnego, a nie tylko tego doplaya z jakimś dziwnym atakiem. Dziwnym trafem atakiem trawiastym. Walimy go jeszcze raz. Kapum. To już Pokemony mają porządne levele. Hmm. Muszę gdzieś znaleźć coś... No nie wiem. Może gdzieś bym znalazł tego Eksprzeja. Eksprze, o, Eksprze. Założyłbym go sobie na tym, na Tokselu i nie byłoby problemów z wbijaniem. Dobra, zobaczmy, jak długa jest ta droga. Pokażcie mi, gdzie jest. Co? Przepraszam! To to jest dopiero tu, a ja jestem tu? O matko. To będzie chyba najdłuższa droga świata. Nie, niestety nie możemy ominąć żadnego trenera. A więc walczymy dalej. Słuchajcie, jeśli w tym odcinku się tego nie uda, to mam dwie propozycje. Albo, albo po prostu idziemy dalej z fabułą, ale na odcinku... Co? Co, co, co? Co, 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 co? Przepraszam? Dawać mi atak. No. Co? Czemu ten Pokémon niszczy mi ataki? Co to ma być? Przepraszam. Mind. No bind działa? Serio? Nie, ja po prostu biorę mojego Korwikłajera, bo to nie ma sensu taka walka. Jak on mnie przez te. Nie mogę używać żadnych ataków. Co za krowem? Dobra. To jest moja ostatnia nadzieja. Nie no, nie no, ostatnia to Toxel. A Toxel jest niestety, ale słaby. A wal mnie setem Astonishem. Ja teraz patrzcie, co ja chcę.
Lek. Jest. Zadziałało. Dobra. To była ciężka walka. Chyba naprzód trzeba ustawić sobie tego Kozikłaja tak jak jest. Dobra, jadę dalej. Eee, co? Gdzie jestem? He? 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 Co? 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 Już jestem? To takie krótkie było? Ta muzyczka jest świetna. Serio? Już tutaj jestem? Ha! A ja myślałam, że to będzie trudne. No dobra. Witamy w Huckleberry. To tak jak taki piesek Huckleberry. <laughs> Haha. Dobra. Wyleczcie mi poki. Dobrze. A więc tak, pozwiedzam sobie miasto tak poza odcinkiem i spróbuję złapać jakieś porządne trawiaste Pokemony. Tylko najpierw tu się coś stanie, prawda? Hmm. Bibi. Świetnie. Babcia przyszła. Haha. Nie lubię tego gościa. Bibi, sir. <laughs> Bibi. Pomijamy całą tą. Zaraz, to jest ten gość Rose. Aha, to on. Ha! Oleana. Coś mu wyszeptała. Do ucha. Fajnie. Okej? Uznam, że to było normalne. Gdzie ja teraz muszę iść? Stadium Next. A, czyli mogę... Z... Muszę zrobić gyma, ale tu już ktoś stoi, więc zagadamy teraz. A! Nie możemy. No dobra, więc tym akcentem skończymy, ale skończymy dopiero kiedy tu dojdę. Okej. W tym miejscu się widzimy. Na razie i cześć!